Cześć, witamy na kanale Sieciownik T V. Po tej stronie Adrian z...
Patrycją.
Dzisiaj z okazji zdobycia stu subskrypcji, subskrypcji na kanale mamy dla Was Papers Please bonusowy. To będzie jeden z trzech odcinków. Po co klikasz? To będzie jeden z trzech odcinków. Kolejne będą wychodzić tydzień po tygodniu, tak? Tak ustaliliśmy.
Mhm.
Więc mi, miło nam, że jesteście z nami, że nasza liczba się zwiększa i że to, co robimy, doceniacie i wam się podoba. Dzięki wielkie, zostawcie informacje w komentarzu w ogóle i wpadajcie na naszego fanpage'a również, więc miłej zabawy.
A teraz przejdźmy już do konkretów.
No to dawaj, tryb fabularny, nie, wyzwań, tak?
Wyzwań. Powiedz mi, które.
No, ustaliliśmy, że od pierwszego zaczynamy, od dziesięciu minut.
No dobra.
Dobra, zrobimy sobie najprawdopodobniej dwie rundki po dziesięć minut i zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Dziewiąte miejsce w rankingu. Nie, dziewięć. siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć. Dobra, gram.
Słaba jesteś. <laughs> No to dobra.
Nie jestem słaba, ktoś inny po prostu to ogrywał wtedy.
No to opowiedz widzom w ogóle, na czym to polega.
No, jak tutaj widzicie, oczywiście mamy tutaj czas. Czas zacznie nam lecieć w momencie, kiedy zaczniemy przyjmować pierwszego petenta. Mamy nieograniczoną ilość yy, jakby przyjętych, nawet nie pamiętam, co to było dokładnie. Tutaj na pewno będziemy dostawać punkty za każdego petenta, którego właściwie spławimy, bądź też przyjmiemy. A to prawdopodobnie ilość petentów, jakich musimy przyjąć, czy coś w tym stylu.
Czyli po prostu mamy nieograniczony czas, raczej mamy dziesięć minut i w ciągu dziesięciu minut jak najwięcej. Dobra, ja to przeczytam. Patrycja ma też chore gardło, jak pamiętacie, więc oszczędzimy. Arstoczka. Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Gra bez końca na czas. W ciągu dziesięciu minut odpraw jak największą ilość podróżnych. Za jednego podróżnego otrzymasz jeden punkt. Każde upomnienie skraca twój czas o pół minuty. Obowiązujący przepis znajdziesz w księdze zasad. Niech żyje Arstoczka. O, i masz tych poszukiwanych, nada?
Mamy poszukiwanych jak zwykle. Mm, to sobie tu ich pacnę.
No i...
No i mam moją wesołą książeczkę zasad.
I karteczkę na biurku zasad.
I karteczkę tak, już mam przygotowaną, także ruszamy.
<laughs> Jak to miło wrócić do tej gry, to była jedna z pierwszych serii naszych chyba.
Mhm. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Krewni. Praca. Pierwszy problem.
Co się stało?
Jest wiedza krewnych, a, a ma wpisane praca. Znalazłem błędny cel podróży w waszej zgodzie na wjazd. Mój błąd, podróżuję za pracą.
O ty cwaniaku!
Dobrze. To się liczy, kręcone, krótkie, waga się zgadza, wzrost w sumie też się zgadza, impor, twoja godność, twój kodzik.
Dobra, data się zgadza. High import. Yy, Hajhan, dobrze.
Co, jaki hajchen? I, i kończysz grę jak...
Hajhan. Zdrowie. Mhm.
Jak źle odprawisz, to też kończysz grę, jak się pomylisz.
Nie, wtedy skraca mi się czas.
A to działa. Plus jeden.
Następny proszę.
Masz dziewięć tysięcy osób do pokonania, pamiętaj.
Do golenia. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży: praca. Długość pobytu. Stanę w Arstoczce kilka tygodni. Gdzie masz zezwolenie na pracę? Karta, tak. Gdzie masz zgodę na wjazd? Nie macie zgody na wjazd. Przepraszam, jest tutaj. No to kurna, marnujesz mój czas, człowieku.
<laughs> Brakowałoby wam tej Patrycji, która walczy z petentami.
Ty Zuzo, ty.
Jaka Zuza?
Ty Zus, Zusie, ty. To jest Zus.
To jest...
Walczę z Zusem.
No to jest takie dwusłowne, ale masz rację. Z nimi człowiek walczy.
Czekaj. Irokez, waga, wzrost. No spoko, no dobra.
No spoko.
Niech ci będzie. Won mi stąd, nie zajmuj mi więcej czasu. Sprawuj się dobrze.
Przygotujcie dokumenty, jaśnie państwo. Ej, nikt nie idzie do ciebie, nikt cię nie lubi.
No bo następny dopiero. No, za szybko, pospieszyłam się.
Eee.
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Zamierzam pracować. Długość pobytu? Sześć miesięcy to się zgadza. D, d, d.
Chyba nikt z tych. E, ale zobacz, ona jest M-kiem, a jest kobietą.
Gdzie?
M. Ona nie jest kobietą?
Mężczyzna.
To jest facet?
No.
Aha, sorry. Ja myślę, że to kobieta.
No proszę bardzo. Pan zgodny. Antegresent Marmero, uro... Wygasa, urodzone, no dobra, okej, praca. Kręcone w nieładzie. Data jest okej, waga się zgadza, wzrost mi się nie zgadza. Za duży jesteś, chłopie.
To przez czapkę.
Ta informacja się nie zgadza. Nie wiem, co powiedzieć. Dawaj odciski palców, Menelu jeden.
O Jezu. To znowu jesteś wredną panią porucznik.
Wszystko w porządku. Oczywiście, że nie w porządku. Wasza tożsamość się nie zgadza. Nic mi o tym nie wiadomo.
Areszt! I gdzie te dziesięć, gdzie te dziesięć dolców za każdego?
Won mi. Teraz to nie ma już nic, żadnych pieniędzy. Zapierniczasz teraz za darmo.
O ty, następny proszę!
Nabijasz wynik. Dokumenty proszę. Arstoczkanin Rasmussen Niels. Dobra. Czy data ci się życia zgadza? Jesteś mężczyzną. Wydany. Arstoczka od tych Venor. Wygasa spoko. Wozenfield.
Jak pozostać po niemiecku?
No, no właśnie coś mi nie pasuje, czekaj.
Wosenfurt!
Nie no, Wozenfield, dobra.
Jesteś z Arstoczki.
O Jezu, Patrycja.
To idź, krocz.
Dobrze.
Ty! Dziabongu!
O
Jesteście wyznaczeni do przeszukania, grubasku ty mój.
Jezu. Tak złapałaś tutaj na początku.
W ostatniej chwili ci powiem.
No dobrze. Teraz będzie miał bomby, gnaty i dukaty.
Albo po prostu będzie przytyty.
O, nie.
Nie, nie jest przytyty. Mm, gdzie mam o tym? Broń kontrabanda. Dobra, nie tolerujemy przemytu. Jesteście w stanie to zobaczyć? Tak, jesteśmy w stanie to zobaczyć.
Jak zdjęcie machnęli i kazali się rozebrać, to chyba logiczne.
No to...
A co, on miał to pod skórą, czy co?
Znaczy mam wrażenie... Nie, mi, mi się wydaje, że on po prostu... E, mam wrażenie, że to nie rozbiera, to rozbiera ludzi, to jest kamera rozbierająca.
A ty.
Kilka tygodni, tranzyt. Spoko, data się zgadza, data się zgadza, data się zgadza, proste włosy, waga się zgadza, wzrost też się zgadza. Kolechia.
A patrzyłaś, czy to nie jest poszukiwana?
Nie ma znaczenia. Tak ją wywalę zaraz.
Czemu?
A, w sumie też ryj się zgadza.
Niezgodność. A, rzecz nie zgodność.
Nie, mów, nie powinniście tu przychodzić. Wpuśćcie mnie, bo pożałujecie. To chyba wy pożałujecie, że tu przyleźliście.
Jezu, Patrycja. Twój głos tak subtelnie się zapada. Dawaj!
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży. Odwiedzam moich krewnych. Długość pobytu pozostanę kilka miesięcy. Inne kilka miesięcy, no to się zgadza. Kodzik.
Stian Andersen. O, to jest Andersen, bajki pisała.
Ty, ale... Jest mężczyzna? Jesteście mężczyzną? Tak stoi w papierach. To się rozbierzcie, zobaczymy, czy jest.
O, ale ty po tutaj zaszalałaś.
Kolechia Jurko City też jest. Ty, to jest facet! Ja pierdut.
A ty, a ty, a ty no tolerancja, widzę.
Oje, chłop! Nie, po prostu.
Wczułaś się w lata siedemdziesiąte?
Nie, to nie jest to, że ja nie toleruję. To każdy niech się ubiera jak chce, tylko jak już, wiesz, okazujesz komuś, że jesteś mężczyzną, to chociaż przez moment wygląda jak mężczyzna, potem to, to, to wiesz, to mnie to tam nie rusza. Długość pobytu, osiem tygodni, dobra, to się zgadza. To się zgadza. Nie, to też się zgadza. Kobieta, kodzik.
Kobieta nie bija. Kobieta.
Zresztą mnie też nie sprawia przyjemności, że rozbieram ludzi tutaj u siebie, tak?
A, no prawda, prawda. Właśnie, o dwudziestej zapraszam na streama, jak coś. King, Kingdom Come Deliverance, Henryk pod przykrywką.
Następny. <laughs> Księdza.
No kurde. Tak, no ale to...
<laughs> Będę proszę coś w waszej podróży, zamierzam odwiedzić przyjaciół. Długość pobytu kilka tygodni. Dobra, to się liczy w sumie.
Ale pomyśl, jak jest, to było średniowiecze, ile on... I, i jakie on grzechy popełnił, to ciężkie.
Oj tam. To, to, to działało na innej zasadzie.
A ne...
Póki cię nie przyłapali na tym, że zgrzeszyłeś, to nie miało znaczenia, czy zgrzeszyłeś.
Znaczy nie, to...
I zapłaciłeś się za to, żeby cię rozgrzeszyli, to byłeś już grzeszny, tak?
Grzeszny, <laughs> grzeczny?
Grzeczny.
Nie, akurat w tej sytuacji to było bardziej tak, że jego dowódca powiedział, żeby to z...
To było czasy, kiedy się płaciło za grzechy, za pokutę.
Ło!
Im więcej
Robota, robota! Work, work!
pracować pół roku. Chcesz, dobrze. Długie włosy, waga, wzrost. Ten twój koczyk mnie myli, ale no dobra. Gabrielo, ty.
Gabrielo Saurytecka. Ej, on, ona jak Saurianie z Risena.
Ona ma chyba ten podrobione doksy.
Słyszysz? Ona jak Saurianie z Risena. Te jaszczury.
Ta podrobiona ma doksy. Ten dokument jest fałszywy. Nie mam pojęcia, o czym mówicie. Areszt. Aresztuj ją!
Zabrać ją do kicia. Ej, nie było żadnej tygrysicy, dzikiej pantery skaczącej do gardła, szkoda. Ło!
Dokumenty proszę. Sebastian. Bach.
Jaki Bach, co ty gadasz? Bruckner, a nie Bach.
Bach, bo jak spadnie na bombę, to jest Bach.
O jest.
Paradizja. Dobra.
A mu walnęłaś tak krzywo tą pieczęć, że...
A kogo to obchodzi?
Ach, żyje Arstoczka.
Ja mu mogę nawet na czole przybić tą pieczęć.
Spoko.
O! Dysk tryk się nie zgadzał. Eee. Cel waszej podróży imigracja.
Kosogłos. <laughs> Nie pokazał znaku.
<laughs> Na zawsze. Hampus.
Leviosa.
Hampus Leviosa. Zachodnie Gry... Kolechia, zachodnie Grestin? Dobra, zachodnie, dobra.
Ej,
Mężczyzna, urodzony.
ty, ale powiem ci, ty taka biurokracja pełną gębą, ty to tak jakbyś normalnie, jakbyś pracowała na tej granicy.
Te włosy. Zostaliście wyznaczeni do przeszukania.
Jakbyś pracowała na tej granicy, to byś kurde każdego tam wyłapała.
To owszem, powiem ci.
A potem byś do domu nie wróciła, bo cię by znienawidziło pół miasta.
Oj, tam walić.
<laughs> osiem sekund masz. Szybko przybijaj albo nie. Dawaj, dawaj, przybijaj mu wejście.
Dobra.
siedem, nie zdążysz. Koniec. A, dobra, zaliczę ci jeszcze ciekawe.
Plus jeden zaliczyłem. dziewięć punktów, bo jednego się nie udało. Na czas kurs dwa. No dobra, potwierdź. No i która jesteś?
E, nie wiem. Co to jest? A czemu tak? A czemu tak? A czemu tak? A czemu tak?
No to zrób wstecz.
A czemu tak?
Zrób wstecz i wróć. Tryb wyzwań.
Tryb wyzwań. Nie, no to po prostu chyba tu. A czekaj. A może są dwa tryby na czas. A perfekcja jest albo w tym, albo w... O, widzisz ty.
Ty nawet tego nie widziałaś, widzę.
No. Czekaj, my chyba czas ogrywaliśmy na którym? Na tym, tak?
No.
No to teraz na tym. Czyli są cztery tryby na czas.
Jesteś pewna, że graliśmy na pierwszym, a nie na drugim?
Ło!
Ja kojarzyłem, że dziewiątkę chyba klikałaś. A może? Dobra, dawaj tam. Obojętnie.
Dobra.
To możliwe, rzecz ujmując, że Arstoczka nam się trochę przedłuży, jak tak.
No.
Arstoczka! Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn, gra bez końca na czas. No to to było wszystko. No i co, czymś to się różni?
Wszystko się zgadza.
Nie.
Nie w sumie.
Może włączyliśmy ten sam tryb, bo ja tak kojarzę. Nie wiem. Nieważne, próbujemy. Ostatnio mieliśmy dziewięć punktów. Udało nam się zrobić, zobaczymy jak teraz.
Dobra. Zobaczymy na nagraniu, jak, jak to wyszło. Dokumenty proszę, cel waszej podróży. Tranzyt. Długość pobytu dwa dni.
Lubicie nas tak nieogarniętych, co?
Mm. Republika Boston, to się zgadza, kobieta. Dawaj kody do przetestowania. Dobra, waga ci się zgadza, wzrost ci się zgadza. To cię uznaję.
Uznaję cię za godną wejścia do miasta.
Tak, jeszcze sprawdzałam, czy nie jest tu z, brod...
Z rozkazu Lorda André.
z, z tym.
Znasz Gothica? Z rozkazu Lorda André.
Chciałam powiedzieć, czy nie jest na... jest poszukiwana.
Odwyku. Odwyku.
Tranzyt. Dwa dni. Dobra, to się zgadza. Długie włosy, waga, wzrost się zgadza, wygasa.
Powiem wam, uwielbiam Arstoczkę, wiecie czemu? Bo siedzę, piję kawę i oglądam, jak Patrycja gra.
Ten dokument utracił ważność. Wcześniej było mi nie po drodze.
Dlaczego ja lubię też bardzo grać, ale po prostu jakoś przy tym się mogę tak na luzie zrelaksować, posłuchać mojej dziewoi, jak wkurza ludzi.
Nara. Tak, jak jakiejś wysiada gardło, tak, to, to jest po prostu wybitne.
Walcz. Walcz. Bo ty gadasz jak...
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży, odwiedziny.
Ty gadasz jak taki stary urzędnik, który osiemdziesiąt lat spędził za biurkiem.
Długość pobytu czternaście dni. Spoko. Republika Boston, kobieta. To, to, to ci nie wygasło, nie wygasło, nie wygasło.
Ona ma krzywy nos.
Ogólnie ma krzywą paszczę, no co zrobić? Nie jej wina, taka się urodziła.
Wilson Galen. Ej, Galen to było... Gdzie był Galen?
Gdzieś było, że szukali. A, w Star Warsach. To ty, to, to ty byś nie wiedziała.
A se niech szukaj. Pyk, pyk, nara.
Mamy trzy osoby, proszę państwa.
Sprawuj się dobrze.
Ostatnio było dziewięć.
Następny do golenia. Następna. Jezu, jaki ty masz ryj.
O Jezu.
Cel waszej podróży: odwiedzam moich krewnych. Przez miesiąc.
Wiesz co powiedziałem mojemu kumplowi z pracy, który zasubskrybował kanał i chce no ze swoimi dziećmi obejrzeć sobie tam niektóre filmiki, mówię.
Przepraszam, ma brzydką buzię.
<laughs> Nie no mówię.
To się, to się wyciszy.
Nie no mówiłem mu, że tam niektóre filmy są bardziej dla dorosłych, niektóre dla dzieci. Tam wiesz, Minecraft Dungeons poleciłem, poleciłem właśnie Overcooked.
Republika Trójgloria.
No z drugiej strony, no tutaj no, jak, jakby poszedł do urzędu, też by tak usłyszał, no. <laughs> Więc powiedzmy, że to jest lekcja edukacyjna.
Przychodzi, przychodzi ktoś do urzędu.
Masz brzydkiego ryja.
Panie, ale masz brzydką twarz. Z wizytą. trzydzieści dni, dobra.
Pa, e, pani to po operacji plastycznej? Nie. A czemu pyta? Bo by się przydała.
Gdzie? Ty, ty za wysoka jesteś, babo. Co ty masz za szpilę? To mi się nie zgadza. Może to przez buty.
No to pokaż buty.
Show me your <laughs> shoes.
Jak machnie zdjęcie butów.
Wszystko w porządku? No nie, kurna, nic się nie zgadza. Dobra, już się uniosłam.
Ooo.
Dobra, nie było tematu.
I co? I co? I co?
Aleksandra. Ale, ale, Aleksandra. To jest Aleksandra. Dobra. Kodzik. No już chyba będziesz raczej zgodna z moimi założeniami. Dobra, masz, masz i to tutaj to masz na pamiątkę. Nie chcesz, to nie. Sprawuj się dobrze.
Nie wszystkich wpuścimy, a Patrycja tym bardziej nie wszystkich.
<laughs> Będzie nowy rekord.
Wow! Pan kartofel.
Dokumenty proszę. Cel waszej... <laughs> Jaki wytrzeszcz! Przeprowadzam się.
Dobra, w tym odcinku jesteśmy ordynarni, to tak ostro.
Nie, nie jesteśmy ordynarni, po prostu koleś ma wytrzeszcz. Republika Trójglorian, mężczyzna urodzony wygasa, okej.
Dawno nie widział tak ładnej kobiety z tak ochrypniętym głosem.
Okay. <laughs> Odczep się. Dobra. No, w sumie wszystko się zgadza.
Nie ma to jak mieć wygodny fotel, Patrycja, co i być zgarbiona, tak? <laughs>
Sprawujcie się dobrze.
Następny do gili, gili, gilgotania.
Następna.
Następna.
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży. Przejeżdżam. Gdzie masz paszport, babo? czternaście dni musicie mieć paszport, proszę. No.
Nareszcie, nareszcie.
Great Rabbit. Dobra.
Dobry <laughs> zając. A wiecie, że jest taki...
Rapid.
Wiecie, że jak yy, w Niemczech był mur, To jest taki film Królik po berlińsku, sobie obejrzycie. Bardzo ciekawa...
Jojo Rabbit, czy?
N- nie. A nie wiem, a może o królikach głównie.
A, to nie.
Ale nie, ciekawy, taki dosyć dokument, raczej dokument, to jest dokument. Polecam obejrzeć. Jeśli interesujecie się historią i tam czasami tamtymi.
Ale właśnie jest taki filmik, fi, filmik, film normalnie pełnometrażowy Jojo Rabbit.
No, o czym to jest? Bo ja oglądałem o królikach, które były przy murze.
E, I to jest właśnie u, e, o dzieciaku, który należy w czasach hitlerowskich do Hitlerjugend.
No.
I wyobraża sobie, że jego najlepszym przyjacielem jest...
O Jezu, no to to mi opowiadałaś, ale to, to jest bardziej pod względem chyba komedii.
Znaczy to jest taka komedia.
A ja mówię o dokumencie, <laughs> o historii, a ty mówisz mi o...
Ale tak tak mówimy, no po prostu w koncepcji tu jakichś rapidów, rapid, y, rabitów, no.
Ty sam, je, ty sam jesteś Rabbit jeden.
Ty, coś poszło nie tak.
No i skrzeniłaś, widzisz?
Data ważności. No bo mnie zagadałaś, ty!
No to ty gadasz o rabikach.
No to, to siedź cicho, no.
Ej, czekaj, to, to nie jest kobieta, ty, ty, ty.
Ty.
E? To ja mam za ciebie, ja mam za ciebie pilnować, czy pan ma to, co po...
Dobrze. Dobrze. No jeszcze nie doszłam do tego. Rewizjuj go.
Coś bym powiedział, ale nie wypada, nie jest plus osiemnaście. <laughs>
A tu jest wersja plus osiemnaście w sensie tej gry. Wtedy... O, dobra, jesteś naprawdę brzydką kobietą. Co to było?
Królik.
Aha.
Topiący się w oceanie spokojnym.
Spoko.
Spoko.
Niech żyje Arstoczka!
<laughs> Lord, Lord Vader Patricia.
Co? <laughs> Do waszej podróży przeprowadzam się tu. No raczej na zawsze. I chcesz zostać z nami na zawsze, niestety.
Do opadnięcia bariery Arstoczki.
Tak.
Ty, ale pędź masz osiem, dawaj, dawaj, za co ja ci płacę, za co ja ci kawę robię?
Krótkie. Wal się na piersi, no.
<laughs> Co, ja nie mam piersi, chyba że na twoje.
Spadaj na piersi.
Tak, bum, z bani.
Nara. A tu jeszcze masz.
No dobra. Arstoczka!
Następny!
O! Ty ulepszony Giorgio!
No, no, z Imporu. Tranzyt. Dwa dni, dobra.
Ej, czemu to jest Giorgio tylko... To jest brat Giorgia.
Tak, brat Giorgia, który mieszka w Imporu i nazywa się Jan Matl. Hi, Han.
A to on, on na pewno będzie coś przemyca. I powie, że <laughs> musi zarobić. <laughs>
Nie, w sumie facet nic nie przemyca.
Szkoda. Giorgio to Giorgio.
Uznany.
<laughs> Ty to jest Giorgio Zachód.
Sprawujcie się dobrze.
Załapałeś na to? Zachód i wschód?
Nie, to, to raczej wschodu, wiesz?
Nie załapałaś. Chodzi mi o to, że jak zachód był postępowy, a wschód, to to ten jest zachodni. <laughs> Teraz kumałaś już?
Zamierzam odwiedzić przyjaciół.
Trzy miesiące, dobra. Data, data, data. Republia Les Renadi, dobra, kobieta.
<laughs> Lepudele smeradi. Las, las sypialni.
Les Mera, Las Meradina. Christina Aguilera, kurna.
Gdzie idziesz na wakacje? Do las sypialnos.
Ta. Najlepsze trzy miesiące mojego życia. <laughs> Izolacja.
Widzę.
Ty, co z nią było nie tak?
Jezu, czy ty, czy ty musisz psuć?
Sfałszowana zgoda na wjazd. No też nie zauważyłeś pieczątki.
No bo ja zabawiam widzów.
Przejeżdżam tranzytem. Gówno nie zabawiasz.
<laughs> A zobaczysz, co napisał w komentarzu.
Wysokie czoło. S siedemdziesiąt cztery, no uznajmy.
<laughs> Wygląd wysokie czoło, stary masz. Teraz by to było, nie powiem, uwłaczające, a w tamtych czasach masz wysokie czoło. Nie mam, masz, wal się.
No życie, no.
<laughs> Idź do przodu.
Kolechia, zachodnie Grestin, dobra, wykasa. No, chyba spoko, no. W tyłek ci zaglądać nie będę.
Poszło o jeden level.
Dobra.
No dobra, myślę, że na tym skończymy sobie, bo Patrycji gardło wysiądzie całkowicie, a mamy jeszcze parę rzeczy do nagrania. Dowiedzieliśmy się, to posprawdzaj teraz, ile my tego mamy tutaj? Jeszcze dwa levele, tak? Bo które robiliśmy?
A, czyli to robiliśmy tylko dwa razy.
No, no tak podejrzewam.
To przy tym jest zapis.
No dobra, czyli mogę coś zobaczyć?
Ja się zastanawiam, jaki trzeba kurna wynik wykręcić, żeby ten...
Żeby co? A perfekcja też ma cztery poziomy.
Żeby... O.
No dobra, to słuchajcie. Tak jak rozmawialiśmy, na pewno wyjdzie w następnym tygodniu. Zobaczymy jeszcze. Może, możliwe, że po prostu nie będą trzy odcinki, tylko nie wiem, cztery na przykład, bo z tego co widzę, to następny odcinek poświęcimy na te trzy plansze wtedy. Potem machniemy tą perfekcję.
Hmm.
Inaczej, nie umawiamy się na razie na nic, odcinki będą co tydzień wychodzić na spokojnie sobie i zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. My wam bardzo dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz za te subskrypcje, naprawdę jesteście świetną publicznością. Tak jak mówiłem, jak chcecie, to bardzo was serdecznie zapraszam o dwudziestej na stream. Wtedy też jest Patrycja, możecie z nami pogadać i my z wami, posłuchać opinii i po prostu pośmiać się z tego, co się dzieje. Zobaczyć Henryka w habicie, niezapomniany widok.
A, mogę wam poskrzypić na żywo.
Tak, może Patrycja poskrzypić na żywo, więc dzięki wielkie.
Trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa.